Witam wszystkich jeszcze raz, nagrywanie sobie włączyliśmy. Ci, co nie mogli być tutaj na żywo, no to sobie odtworzą powtórkę tak jak zazwyczaj. Zaczniemy sobie od krótkiego przeglądu rynkowego z indykatorów i z analizy technicznej, a później tam przejdziemy sobie do Waszych pytań lub coinów, które byście chcieli, żebym dla Was przeanalizował. Więc zaczynając od Bitcoina, widzimy, że tutaj 1 maja, czyli dzisiaj o godzinie 10 około na tej świecy 4-godzinnej pojawił się sygnał na longa, który został przez tutaj, że tak powiem, rynek wykorzystany i poszliśmy sobie 2,5% w górę. Zebraliśmy, jak widzicie, pięknie tutaj te likwidacje, które były. No i chwilowo się zatrzymaliśmy. Ogólnie ja mam jedynie tutaj POC, ale pod POC zazwyczaj nie powinno się grać, więc ja też nic nie gram. Czekam, no zobaczymy, jak to się tutaj potoczy. Wydaje mi się, że mogą jeszcze tutaj podbić w górę. No ale no póki co bez pozycji jestem. Tutaj widzimy, że jeszcze wczoraj o godzinie 23:00 pojawił się sygnał na longa. No troszkę zjechali, bo tutaj do VWAP-a, no ale od razu poszli sobie później w górę 3% na nowy miesiąc, więc tak to wygląda. No to na tym Bitcoinie raczej więcej się nic nie wymyśli. No ja z tymi shortami, tak jak powiedziałem, wstrzymuję się. Zobaczymy, może tutaj ta strefa 98, 99 tysięcy będzie dobrą strefą. Mi tutaj z analizy technicznej też wychodzą okolice 99 tysięcy, więc zobaczymy. Myślę, że tam dopiero pierwsze shorty będę odpalał. A przechodząc sobie dalej, na przykład do Ethereum, no to tutaj też mieliśmy sygnał na longa troszkę wcześniej. Wczoraj o 22 na jednogodzinowym timeframe poszliśmy 5% w górę, więc też bardzo ładnie. Z czwórki oczywiście też się pojawił, ale troszkę później. No i tutaj sytuacja podobna, dopiero 1940, 1960 dolarów interesowałoby mnie pod shorta. Teraz się nie pcham na siłę. Ja jestem ogólnie już poza rynkiem od kilku dni. Tam sobie grałem tylko day trady na złocie i w sumie to tyle. Ja tak to jestem poza rynkiem, obserwuję, bo tutaj ta konsolidacja, co tutaj mamy, to mnie totalnie nie interesuje, bo ona jest gówno warta. I naprawdę nie opłaca się tego grać, bo po pierwsze feesy na giełdy to zjedzą, bo to są tak małe ruchy, więc zyski zostaną zjedzone.
Oczywiście, no tutaj to się zrange'owało dobrze, można było to łapać, no ale mnie jako swing tradera takie krótkie ruchy nie satysfakcjonują, więc ja tego po prostu nie grałem. Sonic widzę ładnie poszedł. I tutaj w ogóle ciekawa sytuacja, bo zobaczcie, zebraliśmy likwidację i to też się pokryło tutaj z moją analizą techniczną. Zobaczcie, zebraliśmy POC i Value Area Low i dostaliśmy pompkę w górę. No i to był scenariusz dość dobry. Zobaczcie, że tutaj pojawił się zielony diament na longa. Później już po tym odbiciu 5% pojawił się sygnał na longa, kropeczka. No i tak naprawdę od tego diamenta, jakbyśmy weszli, to mamy 30% ruchu bazowego w tak krótkim czasie, nie? Ile tu? Jeden dzień i 4 godziny, no to kurde. Z czwórki troszkę spóźniony sygnał, ale też się pojawił. Z dwugodzinnego timeframe'u. Zobaczcie, idealnie przed <laughs> całą pompą pojawił się sygnał na longa tutaj i poszliśmy w górę, nie? To tutaj też można było się rozsądnie zapiąć na tego longa. I tu ten risk reward ratio byłby nawet ciekawy, bo ja myślę, że stop loss nie byłby wyższy niż 1%, więc już na ten moment byśmy mieli 20 do 1 risk reward ratio, co jest abstrakcją totalną. No ale nawet jakbyśmy sobie pociągnęli do lokalnego oporu, to mielibyśmy 6,88 do 1, co też jest świetnym wynikiem, nie? Ja w swoich trade'ach celuję 3 do 1, a tu mielibyście 6 do 1 w najbezpieczniejszym przypadku, nie? O, i też ciekawa sytuacja, zobaczcie, na timeframe 12-godzinnym. Pojawiła się świeca 29 kwietnia na shorta i ten short też się idealnie sprawdził, bo ten knot cały po tym sygnale 12% w dół, nie? Bardzo ładnie. No i zobaczymy. I tutaj póki co takiej pompy nie chcę targetować, bo tu nie wiadomo, co się wydarzy, ale może 62 centy nas zatrzymają. To też się tu pokrywa z tym poziomem. Bardzo ładnie. Więc zobaczymy. XRP. No tu dostaliśmy sygnał na shorta wczoraj o godzinie 18. Zeszliśmy sobie ładnie w dół. 7%. No i sygnał na longa z czwórki dzisiaj nie pojawił. Z godzinówki. No niech się załaduje. Z godzinówki dostaliśmy to tak samo dwa jak na Sonicu. Zobaczcie, tutaj diamencik piękny, tutaj sygnał na longa piękny i nic, tylko było to brać i 6% w górę, nie? Bardzo ładnie.
I tutaj jakbym miał targetować potencjalne wzrosty, to albo zatrzymamy się już zaraz na strefie 2,6, 2,7, w sensie 2,2,6, 2,2,7, albo tutaj dopiero na lokalnym oporze po zebraniu tych likwidacji, ewentualnie jeszcze możemy wyjechać knotem po to i dopiero schodzić, nie? Oto. Coś takiego bym widział, no. No więc to tak to wygląda. Litecoin ładnie wybił tutaj z tej konsolidacji, zobaczcie. Ale jesteśmy w strefie oporu z indykatora numer 3. No tutaj z godzinówki sygnał na longa się pojawił, diamentu nie było, ale tutaj się pojawił i też zrobiliśmy dobry wynik procentowy, bo aż 8% prawie 7,5. No ale tak, zobaczymy, jak się tutaj zamknie świeca 4-godzinna. Jeśli byśmy się zamknęli tutaj w tym oporze, no to może jakiś potencjalny short mógłby wejść po zebranie tych oto tutaj likwidacji, zobaczymy. Ciężko będzie na pewno się tutaj z stop lossem ustawić, bo ten knot by jakby zostawili, no to będzie ciężko ze stop lossem na ogół się ustawić. No ale zobaczymy. Warto sobie tu przeobserwować tą 4-godzinówkę. Może się okazja na shorta pojawi. Phil. No Phil lipa. Tu sygnał oczywiście prawidłowy. Zrobiliśmy trochę procent w górę. No ale Phil ogólnie lipa. Zobaczcie, nie chcemy wyjść tutaj spod tego main lokalnego oporu. I w sumie tutaj bardzo możliwe, że tapniemy lokalny opór i spadniemy, więc może ja sobie tutaj ustawię nawet alert. Gdybyśmy dotknęli tą lokalną linię oporu, to ja tego shorta bym chyba wziął. Bo tu ze stop lossem można by było się w miarę rozsądnie zapiąć. Oj, pod uzupełnienie tego knota. Nawet do tych likwidacji można było coś takiego zagrać. Co ty myślicie? Czy to nam się z jakimś fibą jeszcze pokryło? Ale nie, dobra, ta czwórka mi nie pasuje. To nie. Ona wygląda źle. Jakby mieli się tu skonsolidować i gdzieś może jutro wybicie, nie? W ten opór. Bo tu zobaczcie, ile tu likwidacji jest.
To nie, to ten short odpada. Sui w ogóle ładnie poszło. Ten cały ruch wzrostowy. Chcę zobaczyć, czy tu gdzieś z wyższego timeframe'u się sygnał pojawił. No pojawił, ale to taki kurczę nieładny. No ale lokalnie co tu mamy? Lokalnie ogólnie cały spadek przewidzieliśmy wczoraj o 13. Sygnał na shorta na godzinówce. 7,5% w dół. Zobaczcie, jak idealnie zebraliśmy tę likwidację i w sumie zaliczyliśmy strefę wsparcia, więc tu bardzo ładnie i z tej strefy odbiliśmy, z tych likwidacji odbiliśmy, ale dopiero tutaj pojawił się sygnał na longa i od niego zrobiliśmy 9% w górę. Też ładny wynik. HBAR również spadki przewidziane, tutaj pyk i nawet w strefę wsparcia weszliśmy, ładny wzrościk. Dobra, no nie będziemy całej tej listy przeglądać, jeszcze na Total trójkę bym chciał zobaczyć, ale to już z analizy. No i tutaj zobaczcie. Ja mam analizę na Handel Pro, wrzucałem tutaj, gdybyśmy w tym miejscu, że widzę potencjalne odbicie. No i to się spełniło. Trochę to zajęło, ale się spełniło. No i aktualnie jesteśmy tutaj na tym kluczowym poziomie. Zobaczymy, czy się od niego nie odbijemy. No najlepszą opcją, jeśli byśmy chcieli zobaczyć wzrost na altach, to oczywiście będzie przebicie tej strefy i utrzymanie się nad nią. Zrobienie sobie z niej ponownie zajebistego wsparcia. Ale zobaczymy, czy to się powiedzie. Ja mam małe wątpliwości i myślę, że raczej się ponownie odbijemy od tego miejsca i zaczniemy znowu lekko korekcić. No. No dobra, dawajcie jakieś swoje coiny, to sobie popatrzymy. Dobra. ETH do BTC jak tam się trzyma? Tutaj lipa. <laughs> Ale te weekly jakoś kurczę wyglądają już lepiej, no ale to tu dalej nie ma tu żadnych wzrostów, jakie by nas interesowały. Z jakiego poziomu łapałbyś shorta na Ethereum?
No, to jest dobre pytanie. Myślę, że z 2000 dolarów lub, tak jak tutaj mówiłem, gdzie ta strefa jest? O, z 2000 dolarów albo tutaj z tych okolic 1950, gdzieś z tego miejsca, bo zobaczcie, tu mamy likwidację do zebrania. No więc 2000 albo 1960, można na dwie próby to podzielić. Zobaczcie, że 1960 pokrywa się tutaj ze 100% knota, który tutaj wyznaczyłem w analizie, nie? Więc to może być spoko poziom pod shorta, szczególnie, że tu kilka razy się z tego miejsca odbijaliśmy, więc można próbować coś tutaj zagrać z tego. Jak tam na Forex Factory? W tym tygodniu już chyba no mamy jutro. No ale to nic poważnego. A następny tydzień FOMC i Unemployment Claims, no to już ważne. Da się łapać skalpy na piątce i 15, tak, oczywiście. Bardziej ten 15, ale piątka też radzi sobie dobrze. Mogę ci gdzieś tu pokazać. Zobacz. Tutaj pyk, diamencik tu pyk. Tutaj sygnał na shorta. Słaby, ale bez żadnego potwierdzenia był, więc też pod same sygnały nie gramy, nie? No ale tutaj na przykład sygnał na longa, potwierdzony tutaj indykatorem i piękny ruch w górę. Później diamencik na shorta i tu kropeczka na shorta, pyk w dół, tu na longa i góra, nie? Ładnie można to porozgrywać, szczególnie jak jest w większych range'ach, na przykład zobacz sobie tutaj. Zeszliśmy diamencik, sygnał, kropeczka, pyk, tutaj. Na shorta pyk, na longa pyk, na shorta pyk, na longa pyk, nie? Więc to ładnie chodzi. Nawet z niższych timeframe'ów. Tyle, że ja jestem swing traderem, dlatego ja wam pokazuję wyższe timeframe'y, ale z niższych chodzi to i tak bardzo dobrze też. Cały czas myślę na zakup. No to weź sobie na miesiąc, potestuj. Brałeś okres próbny? No to weź sobie na miesiąc wrzuć, najwyżej dostęp i pobaw się, no może ci się zwrócą i będziesz miał na następną opłatę i sobie weźmiesz na dłużej. A co powiesz o shorcie na Soniku na 5M zapalił się czerwony diament?
No tak, tylko czerwony diament zapalił się tutaj po zebraniu tych likwidacji, więc ten sygnał może być tak, że on się już rozegrał, bo zobaczcie, że tutaj zrobiliśmy już 3,60% w dół, a te 15 spadkowo nie wyglądają, więc moim zdaniem ten sygnał już się po prostu rozegrał. To już jest za późno, żeby się złapać. No ale tu kolejny przykład z 15. Zobaczcie, sygnał na shorta, pyk w dół, sygnał na longa, pyk w górę, nie? Więc to dobrze wygląda. No ale uważam, że ten sygnał tutaj już się rozegrał. I możemy spróbować wybić nowy high. Bo tu na pewno dużo shortujących jest. Będą chcieli ponownie wybić. Zobaczcie, tu już się kropki rysują. Coś takiego, nie? Więc tu raczej trzeba uważać z tymi shortami. No i ogólnie no na Jana też nie łapać, nie? Poczekać na rozwój sytuacji i dopiero. Tu na godzinówce też się, zobaczcie, diament pojawił czerwony, ale jest 43 minuty do zamknięcia, więc jeszcze się nie potwierdził. Ale tu patrzcie. Oj, to jest miejsce, z którego można... Ale rozmawialiśmy chyba o nim nawet. Zobaczcie, ile to jest likwidacji. I to wygląda dość ładnie. Tak, mówiliśmy o tym miejscu. I wiecie co, ja sobie tutaj shorta zagram. Zaraz wam wszystko powiem co i jak, bo to wygląda naprawdę dobre miejsce. Tylko pytanie, jak bardzo chciałbym tu ze stop lossem odjechać. Albo wejście w połowie. I wtedy z tym stop lossem byłoby łatwiej się rozmieścić. I jakby tu stargetować? No uzupełnienie tego knota to byłoby grubo. Chyba trochę za mocno byśmy wtedy polecieli. Ale dotąd jakbyśmy pojechali z pozycją, to by było lepiej. Zobaczcie, tu się dość dobra strefa wsparcia utworzyła. I pewnie tu jakbyśmy sobie Fibo cyknęli, to nie wyjdzie nic. No ciekawie.
Dobra, czekajcie. Zagramy to. Dobra. Ja wam zaraz tu wypiszę wejście i wszystko. Tylko pierw sobie ustawię limit na Soniku. Dobra. I teraz tak. To jest entry. Wrzucam wam na czat. I tu macie take profit i stop loss. I zobaczymy, jak to się rozegra. Jestem ciekaw. Ustawiam sobie alerty. Order jest. No i zobaczymy. To jest dobre miejsce i ten stop loss też w miarę rozsądnie jest ustawiony. Boję się tylko, że mogą nie złapać tego orderu. Troszkę może być za wysoko, no ale to niżej go nie dam. Tak czy siak. Zobaczcie, jaka to strefa jest. Tylko ona jest szeroka. No tu z dwunastki też jest. No, tak to rozgrywam. Brak wątpliwości, żeby tak tego, jakikolwiek, żeby tego nie rozegrać. Bardzo się dobrze tu chyba ustawiłem. No zobaczymy, zobaczymy, jak to się rozegra. Limit jest. Złapię może w nocy, zobaczymy. Na pewno warto spróbować.
Dobra, widzę, że piszecie coś. Generalnie tam też fajny Golden Pocket jest. 62. Aha, no, no. No to idealnie się zgrało. To ładnie, ładnie. Dodatkowy confluence. No, to jest w ogóle ładna strefa. Na tego shorta. Dobre miejsce. Technicznie. No dobra, słuchajcie, to ja wam tą pozycję zupdate'uję, gdy ona zostanie złapana tutaj na dzienniku tradera dla osób z wykupionym dostępem. Ona tam będzie aktualizowana, no tutaj publicznie za darmo, że tak powiem, <laughs> podałem wejście i take profit i stop loss, ale będziemy ją prowadzić na dzienniku tradera, więc wyczekujcie, o ile ją złapię, nie? Ja Wam dziękuję za obecność, powtórka oczywiście będzie wrzucona na YouTube'a. No i zieloności życzę. Siemanko.